Siema szwagier, a co ty tutaj kurna robisz?
A na ciebie czekam!
No właśnie. Byliśmy u szwagra, porozmawialiśmy sobie, nagraliśmy fajną scenkę. Zadowoleni, wsiadamy do samochodu, jeszcze obejrzeć, co to nam z tego wyszło. Fajnie wszystko było nagrane, materiał. W połowie drogi pijemy sobie drinka. Skusiło mnie, a zobaczymy, jak to wygląda jeszcze raz.
Jeszcze raz przypomnij sobie.
Fajnie, ze szwagrem pogadaliśmy. No i się coś zepsuło, kamera nam zepsuła, coś tam wzięło się, jakieś podobno zwarcie zrobiło, dźwięku mamy tyle ile mamy.
Kamera wyrzuciła błąd. Tak.
No niepowtarzalna okazja była, nie udało nam się odzyskać w całości, mamy to co mamy. Początkowo nie było nic, nawet miniaturki, czarne było tło.
Tak. Udało się odzyskać obraz. Także z tego no... Z dwojga złego to już lepiej mieć sam obraz, jak nie mieć nic, więc... Yy...
Dlatego zobaczymy, może innym razem coś nagramy jeszcze, a was szwagry serdecznie pozdrawiamy.
Tak.
Dzięki za spotkanie, zapraszamy do obejrzenia.
Tak, naprawdę fajnie było.
Siema szwagier, a co ty tutaj kurna robisz?
A na ciebie czekam!
O, nie było czasu, tyle no.
<laughs> Chodź!
Tak. To dobra, idziemy, śpimy tu u szwagra, dawaj.